And her gold is not in her. She's a
Zarąbista wycieczkę robimy na Hel. To z racji tego, że ja zapomniałem rękawiczek, to wziąłem owijki. Tak. To, to brzmi dziwnie, ale bądź co bądź. Palce, palce nie ogrzeje, ale całą resztę ręki? Najbardziej. Jak ktoś się na tym zna, to wie, że to, tak się, tak się nie owija. To, to jakby ja sobie po prostu owijam, żeby mi było cieplej.
No ale w ogóle co my tu robimy? O co chodzi?
Yy, przyjechaliśmy na Jastarnię wczoraj, czyli w piątek. Yy, siedem godzin spędziliśmy w pociągu. Yy, co, co tu jeszcze powiedzieć? Yy,
Totalny reset.
to, to, znaczy to, że przyjechaliśmy to się po prostu wychillować i, yy, i, i, i pobawić trochę, to, to jest chyba oczywiste. I, i, i już, już w piątek, już wczoraj mieliśmy cieka- ciekawą zabawę. W sensie siedzieliśmy tu wszyscy i Skarbek yy, totalnie był nieogarniający już.
<laughs> No zmęczony byłem.
No zmęczony, ta, zmęczony!
Wszyscy zmęczeni byliśmy po tych siedmiu.
Zmęczony, ta, to tylko, yy, to, to tylko nie, nie obracaj kamery w tą stronę, dobra?
Ale no po siedmiu godzinach to... <laughs>
<laughs> Sto, stoją tu rzeczy.
A, a może jakiś room tour? Nie wiem, potem.
Yy, no, wiesz co, musiałby, trzeba by było posprzątać parę <laughs> rzeczy, to może nie te.
<laughs> Nie, bo mamy syf po podróży, to tam wiesz.
Ta, ta, po podróży, po podróży. Jezu, no normalne, no wiadomo, że mamy tu alkohol, ale oczy- z oczywistych względów go nie pokażemy, nie?
No nie można, nie można.
Co? Ale yy, nagryw- będziemy nagrywać tekst, znaczy tekst, Boże, będziemy nagrywać teledysk do Najebańców.
No ale dobra.
Jeżeli nie wiecie, co to są Najebańcy, to yy, sprawdźcie kanał U R S Records, macie link w opisie. Yy, to jest nutka moja, Kuby i Skarbka, yy, na którą żeśmy, którą żeśmy bądź co bądź, ej, nie, bądź co bądź, nagra, nagra, wszystko, cały tekst wymyślony i yy, nagra, nagrany był tutaj. Po prostu wzięliśmy tam, możesz pokazać, jest jeden materac plus ten materac wzięliśmy. Zrobiliśmy z nich yy, tą kabinę akustyczną na dole i, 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 i ja zabrałem...
I tak nagrywaliśmy.
Tak, i tak nagrywaliśmy.
No ale dobra. Się widzimy już chyba w pociągu, jak będziemy jechać na Hel.
Ta... Yy, ta, możesz jeszcze pokazać, jak pięknie biało jest, bo kurna, to jest po prostu...
O tak, taka jest pogoda teraz. Właśnie. No ale tak, widzimy się w pociągu na Hel.
Tak, tak, no widzimy się.
Cześć.
Jedziemy na, na Hel.
Witajcie z powrotem.
Tak, witajcie z powrotem. Jedziemy na Hel. Yy, znaczy z powrotem godzinę temu nagraliśmy tamte, tamtę wstawkę. Yy, no jak widzicie, piękna przyroda helska. Yy, tam piękne góry, po których będziemy łazić.
No.
Yy, no, tak. Czekajcie na teledysk.
<laughs> Czekajcie na teledysk i myślę, że się widzimy na Helu gdzieś.
Tak, widzimy się na Helu. Ogólnie dotarliśmy już na Hel, yy, więc mogę tą debilną czapkę.
No.
Yy, ogólnie, Skarbie, weź pokaż w ogóle, jaka to jest mgła, bo jest naprawdę...
Straszna ta mgła, patrzcie na to, nie?
Tak, mieliśmy nadzieję sobie pooglądać yy, wesołe widoczki morza. No trochę nam nie wyszło.
To tak trochę nam nie wyszło.
No. Ale cóż, yy, pierwsze, pierwsze co, to idziemy na burgera, także będzie ocenka burgera z Helu. Mamy naszego Makłowicza.
Mm. Będzie pysznie.
I, I co? I potem idziemy na stary nabieżnik. Nad tym. Znaczy pewnie najpierw na cypel, potem dopiero na, na, na nabieżnik. A potem zobaczymy, może gdzieś w las wejdziemy znowu.
<laughs> Nie, ja tam nie chcę wracać jak
No dobra. Kończ, koń, kończ ten i uważaj jak idziesz.
Nie chcę, nie chcę tak jak ostatnim razem wracać przez jakieś chaszcze.
Jakie chaszcze? Przepraszam bardzo, była normalna droga. A to, że spotka... musieliśmy przejść przez las, bo spotkaliśmy dziki, to osobna historia.
Pamiętasz, Kubuś?
Dziczki. Niestety burgerownia jest zamknięta, także oceny burgera nie będzie. Ale to się co ogarniemy jakieś żarcie. Pewnie z żabki. <laughs> E, przyjechaliśmy nad morze, zobaczyć morze, a z... gdzie jest k***a morze, nie?
Gdzie jest morze?
Nie wiem, widoczność, ile mamy widoczności?
Gdzie morze znaleźć?
pięćdziesiąt metrów?
Chociaż zdjęcia sobie robimy.
To, ale serio, y, mamy widoczność gdzieś około pięćdziesięciu metrów. Tak cirka, nie? Jeszcze co, pięćdziesiąt metrów, no widać, że coś tam, jakieś tam kształty są w oddali. No teraz to już w ogóle. Jest pojebane. Mieliśmy iść na nabieżnik, ale też coś czuję, że nie ma sensu. Wololo. Cześć, cześć, cześć. No, wololo. Podróż na Hel zakończona.
Zjedliśmy żarcie w Żabce, wydrukowaliśmy zdjęcia w Rossmannie <laughs> i właściwie tyle.
Właściwie wracamy do Jastarni, zmęczeni.
No, wracamy do Jastarni, będzie... Będą hulanki, będzie Bacardi, będzie, będą szklanki, nie?
<laughs> Kuba, Kuba kupuje bilety, bo nam się nie chce.
Eee, tak. Ta, ta. Tak.
<laughs> Więc w sumie to tyle. No i się po prostu widzimy już, myślę, na miejscu, jak tam dojdziemy.
Tak, już jak tam dojedziemy do apartamentu.
Apartamentu, apartamentu jastarnianowego.
Tak, tak. Eee, no.
No, więc trzymajcie się i cześć.
No.
Yo.
Ogólnie jesteśmy już yy, w apartamencie.
Apartment.
Dzięki życzliwości rodziców tego pana. Tego, tego. Yy, a, dobra. Yy, mi powiadomienia tylko. Yy, przyjechaliśmy. Skarbek, możesz pokazać, ale wyblurujesz, yy, co, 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 co tu się odwala. Yy, <laughs> tak.
Co tu mamy na stole?
Yy, i... Albo czekaj, czekaj. Możesz pokazać, no pijemy sobie monsterki, yy, pizzę zjedliśmy, mamy chipsy, yy, tego też nie ma. Yy, I, I właściwie jest spoko, jesteśmy styrani, bo żeśmy byli na Helu i stojąc przy wejściu na plażę nie było widać morza, także yy, załóżmy jakieś...
Stojąc na samej plaży nie było morza.
No nie było widać, więc mgła, no widocznie jakieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt metrów, nie? Tak, tak, tak obstawiać. No teraz siedzimy, chillujemy, słuchamy muzyki, oglądamy rzeczy na YouTubie ciekawe, w tym nasze odcinki. To masz jeszcze, chodź Skarbek, pokażę, możemy pokazać nasze biuro, tylko że nie wywa... Dobra. Yy, znaczy jest teraz złożone, ale yy, mamy piękne biuro Okiem Młodzieży, gdzie właściwie nic się nie dzieje oprócz przerzucania plików i, i, i pracy typowo biurowej na zasadzie ogarniania, jak tam na odcinek, który dzisiaj wyszedł, sobie radzi.
No.
Chyba mamy po pięciu godzinach mamy dziesięć wyświetleń chyba, także jest, jest w miarę. Plus ogarnianie, czemu mi Google Chrome nie działa. Tak. Mój komputer, mój laptop jest genialny, ale możecie go, mogliście go zobaczyć w odcinku, który wyszedł dzisiaj, w sensie jak wy to oglądacie, to jest tydzień temu, ale no ten, tak, to jest, to jest ten laptop, to jest, to jest główne narzędzie naszego. Możemy zrobić, nie wiem, room tour całego tego. Ogólnie tam jest wejście, jest od razu kuchnia. Nie, nie zapal, znaczy dobra, w sumie zapal jak ten. Nie, może bardziej ty, Kuba, byś to pokazał, bo tak trochę, tak trochę ja się gówno znam, jestem drugi raz w życiu.
No, nie wiem, gdzie tu zapalić. O.
Więc mając tutaj wejście, wchodzimy do pięknego apartmentu wraz z kuchnią na samym początku i schodami pięknymi.
Eee,
Przechodząc oczywiście na wprost jest pokój do żywienia się.
nazwijmy to salonem.
Tak.
Tu jest jadalnio biuro, tam jest łazienka, nie będziemy pokazywać.
Tak, łazien, łazienkę zostawić i na górę.
Idąc na górę, można spostrzec niesamowicie dobrze wykonane schody, gdzie jest jedno łóżko należące w tym momencie do skarbka. Tutaj przechodząc dalej, natomiast mamy jedno łóżko, którego nie ma.
Eee, a ty, Kuba, Kuba, e, Kuba, na szafce coś stoi, schowaj.
Tutaj jest oczywiście pokój, gdzie ja i Majcher tutaj sobie śpimy na razie.
E, tak, w sensie ja dzisiaj będę spał na dole, ale no tak.
Ja sobie śpię tutaj, Majcher spał tutaj.
Tak, i co, co ciekawe można powiedzieć, ostatnim razem, kiedy tu przyjechaliśmy, gdzie nagrywaliśmy taką naszą piękną nutkę y, pod nazwą wi- wiadomą, link w opisie, y, już o tym mówiłem, to ten materac, możesz pokazać, tak, ten, na którym teraz wczoraj spałem i ten, y, zaraz pokażemy, co się stało z nim na dole, ponieważ ta, ta nutka była w pełni, w pełni tutaj nagrywana, jeżeli chodzi o wokale, wymyślony tekst tutaj był.
Zobaczymy. Wiesz...
Tam Skarbek śpi, to... Ten, i idąc sobie, to są te sławne schody, na, której skar na których Skarbek Spidermana odwalał. I bądź co bądź był trzeźwy wtedy, więc... <laughs> Ten to, że trochę ci kopnę w torbę. I... E, no, jak, jak nagrywaliśmy? Ta szafka mi robiła za biurko, komputer był, na komputerze chyba Kuby nagrywaliśmy, jak dobrze pamiętam, na F L Studio. I ogólnie jeden materac stał tu, drugi tu, a dzięki temu, że tu jest zasłona, oczywiście, co najlepsze, te materace były związane z kablami audio, jakimiś tam, które zabrałem na wszelki wypadek. Wiem, nie powinno się tak robić, ale no. To tu była po prostu postawiona taka budka, jeszcze na górę jakiś mat, jakiś koc chyba coś daliśmy. Postawiliśmy mikrofon i... i właściwie tyle. I, I było fajnie i mam wrażenie, że ta nutka dobrze wyszła. Mieliśmy wymyślić tekst do drugiej wersji, ale mam nadzieję, że mam wrażenie, że zrobimy to w kwietniu. Albo w lutym.
No.
Jeżeli się uda, to w lutym przyjechać.
Zobaczymy, jak będzie.
Tak, bo, bo no jak mówiłem, że to jest włas, własność rodziców, rodziców Kuby. Dziękujemy bardzo za udostępnienie. Tak. Do, nie, żyjemy, radzimy sobie i, i no. I, i co, co tu można jeszcze więcej powiedzieć? E, że możemy powiedzieć o tym, jak bardzo, jak bardzo y, dużo ludzi jest teraz. Gdzie jesteśmy, to, czekaj, my tu jesteśmy, dzisiaj jest jedenasty, tak, bo jutro jest dwunasty, trzynasty to jest poniedziałek.
Jutro opuszczamy.
Tak, jutro wyjeżdżamy, no bo jakby mamy szkołę i tak p, więc nie możemy tu zostać na, na przykład na cały tydzień. Yy, a, a musimy o tym powiedzieć, że bądź co bądź, pomimo tego, że jest zima, jest śnieg wszędzie, jest pizga niesamowicie, po prostu ten, masakra, to ludzi jest dość sporo. Jakieś, nie wiem, sklepy z pamiątkami są otwarte na Helu. Znaczy dobra, też dlatego, że to nie są jedyne, że tam nie ma tylko pamiątek. Nie, były takie sklepy tylko z pamiątkami chyba.
Tylko z pamiątkami również są otwarte.
Ale też jeszcze się zdarzyło paru ludzi mijać na, na ulicy, czy, czy na plaży samej, no ale to już chyba, że tak powiem, miejscowi byli.
Ale nadal ludzie tam są, nie? Już jak żeśmy tu w kwietniu przyjechali, to puste ulice, wszystko za, pozamykane. Jedyne co to ogól, ogólnospożywczy na dole i tyle.
No.
Oprócz żabek oczywiście, ale to już jakby na Helu mniejsza. E, no, może sobie dzisiaj... Nie, dzisiaj raczej nigdzie nie wyjdziemy. Już wolimy ten. Właśnie, to a propos siedzenia tutaj, to ma, e, jak z racji tego, że jest zima, to jest odpalony piec. Na, na piec na pelet. Coś...
Wypełnione aż po brzegi.
Czy, tak? No nie powiedziałbym!
Prawie.
Ale ty można chyba już dosypać. No dobra, zrobi się przed pójściem spać się dosypię peletu i ten, bo nie wolno palić, nie wolno palić plastikiem, pamiętajcie. Zwłaszcza w tym.
Na pewno nie kaloszem.
Tak, nie, ale jakby, nie, jak szliśmy, to było czuć po prostu palony plastik, takie... O, ktoś pali. No dobra, to, to właściwie tyle. Widzimy się właściwie jutro, no bo już chyba nic nie nagramy dzisiaj na, na vloga, nie? No to widzimy się, widzimy się jutro, będzie kurde film, filmik, znaczy filmik, będzie wstawka z pakowania się, ogarniania całego domu, no bo bądź co bądź musimy tu posprzątać. Znaczy musimy, chcemy, bo żeby za sobą sypu nie zostawić. I pamiętamy, żeby wyłączyć tym razem lodówkę.
I wyjąć z niej ser.
Tak, bo ostatnim razem zostawiliśmy, zapomnieliśmy wyłączyć lodówkę i zostawiliśmy w niej y, ser. Żółty to chyba był, czy biały? Mniejsza, ale zostawiliśmy jakiś ser, no i podobno śmierdziało.
Spleś, spleśniał.
No znaczy to oczywiste, że spleśniał. Ale ocena miejsca dziesięć na dziesięć, czy widzimy się, znaczy przenosimy się do jutra, gdzie będziemy wyjeżdżać. Pa. Jest, jest niedziela, godzina jedenasta dwanaście, właśnie ruszyliśmy ze, stary, ze stacji e, Jastarnia. Jedziemy pociągiem regionalnym. E, I co, no jakby wyjazd... Jesteśmy wszyscy styrani totalnie, ja poszedłem spać o trzeciej albo czwartej, się budziłem co dwie godziny. Eee, ten to w ogóle zasnąć nie mógł, a ten... A ten...
Ty, ty mnie cały czas budziłeś, bo gadałeś w nocy.
Eee, no sorry, takie życie, ale, ale jedno, jedna rzecz, jedna rzecz w ciągu tej nocy była przegenialna, to tak siedzę sobie na dole, w pewnym momencie słyszę z góry. Nie wiem, który z was to był, ale... Chyba wiem.
Nie wiem.
Zgaduję, że skarbek.
Mi się zdaje, że ja, bo mam katar.
No. E, więc, więc jakby ten ocena miejsca dziesięć na dziesięć, tak jak, e, by, e, tak jak ocena, i, że tak powiem, jakości i ilości e, różnych płynów, które przyjmowaliśmy.
Co ja mam tu więcej powiedzieć? Yy, Zajebiście było.
Niestety koniec resetu.
Niestety koniec, trzeba wracać. Ja mam dzisiaj jeszcze sesję nagraniową. Yy, Ten ma ten, a my się jeszcze musimy do sprawdzianu uczyć, także ten.
No, jest ciekawe.
Ciekawie było, możecie, znaczy jeszcze tam będzie, będziemy, będziemy gadać, bo mamy, musi, dojeżdżamy teraz do Gdyni, musimy czekać godzinę na pociąg do Warszawy. No może być ciekawie, także jeszcze będą jakieś wstawki, się widzimy na, na Gdyni. Siema, ogólnie ja już jestem na chacie, wszyscy są na chacie, przyjechaliśmy, już nikt nie miał siły, żeby coś nagrywać na koniec, więc robię to ja, oczywiście, jak zawsze. No co, wróciliśmy, super się bawiliśmy, mam nadzieję, że wam się spodobał ten vlog o coś, czymkolwiek to było. Pamiętajcie, żeby wpadać na nasze portale streamingowe, naszą stronę na Facebooku, profil na Instagramie, serwer na Discordzie. Będziecie mieli wszystko mieli w opisie, nie? I, i, i co? I widzimy się za tydzień. Tak, wiem, wstawiłem na, na, na Instagrama chyba, że w tym tygodniu odcinka nie będzie, bo nas nie ma. No, ale, ale jest. Skarbek wymyślił tą ideę vloga w... Po, podczas chyba jazdy, jak już jechaliśmy, nie? Czy gdzieś tam na wyjeździe. Także no, odcinek totalnie chaotyczny, nie mający sensu, ładu ani składu, ale, ale fajny. Także trzymajcie się, pa. No, tyle.